Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada. Normalnie w MultiSelect Dropdownie w Bubble wszystkie elementy, które sobie wybierzemy, układają się od lewej do prawej strony. A co jeżeli chcemy zrobić tak, żeby były one właśnie na środku? Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Najpierw będziemy potrzebowali oczywiście MultiSelect Dropdown, więc poszukajmy w pluginach właśnie coś takiego. MultiSelect Dropdown. Instaluję, OK. Następnie do mojej bazy danych dodam sobie option set jakiś z różnymi opcjami, żebym miał co wybierać w tym naszym option secie. Jest w multiseleccie, dobrze, więc mamy sobie nasz element. Biorę MultiSelect Dropdown, jest tutaj. Ustawiam sobie, że będę wybierał sobie dynamiczny wybór. Biorę sobie te rzeczy z option seta, biorę wszystkie rzeczy, OK, i wyświetlam sobie current options display. Jest. I teraz jak zrobimy preview, to te wszystkie elementy będą, jakie wybiorę, po lewej stronie. Zobaczcie, układają się od lewej strony. A ja chciałbym, żeby one były wycentrowane, więc dodajmy sobie HTML, HTML, w którym dodamy sobie styl. Ja wklejam tu fragment, więc mówimy tak. Dodaj styl do tego i naszej strony i dla select 2 selection render. Dlaczego czegoś takiego? Tutaj jak sobie podejrzymy, zbadaj strony, to zobaczymy, że coś takiego jest tutaj wykorzystane. Mówimy, że ważne jest, żeby był display flex, żebyśmy wszystko wycentrowali te itemy do środka i też content wycentrowali, czyli wycentrowali sobie. I jak wrzucimy sobie taki nasz fragment kodu takiego HTML, to zobaczcie, wrzucamy i wszystkie nasze itemy są już na środku. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!